Z tej strony Kapitan i witam, i witam was na moim kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj nie wiem, co będziemy robić, ale musimy oświetlić tutaj pokój. Hmm.
Four, three, three,
Nie widzę pochodni, ale potrzebne mi są. Dobra, idę po pochodnie na zewnątrz.
twenty, two, fifty, twenty-two, twenty-two, two,
Wezmę sobie potrzebne rzeczy. A tak, no bardzo ja nie mam, no... Dobra, sobie zrobię mieczyk, bo może tam coś sobie na zewnątrz, coś dziwnego się stanie.
R, two, four,
Dobra. Biorę diaksy.
six, sixty-four, R, four, four,
U! I sobie zrobię zbroję diamentową. Dobra. Mam to.
sixty-four,
Ja nie wiem, co to są za głosy.
sixty-two, three,
Możecie ignorować te głosy. Dobra.
sixty-two,
O! Proszę, łopata.
sixty-one,
Teraz zbrojka. A, i chyba będzie...
sixty-four, sixty-four,
No ja nie wiem, ja wolę wziąć cały arsenał. Dobra.
forty-six, forty-six,
Oki, teraz hełmuś. Dobra.
forty-one, forty-one,
Nie, nie tak. Dobra, o już. Dobra, co to? Dobra. I wezmę sobie jedzenie. O, jakby sobie ziemniaczka.
twenty-four,
O nie, schowałem sobie diamenty.
thirty-seven,
I perłę. Dobra. Czas wyjść na zewnątrz. Co to jest? Ej, co to? Ej, wcześniej tego nie widziałem. Co to jest? A, pomówiliście, bo tu są puste wioski. Patrzcie. Pustka. Zamknę to, bo może jakiś villager tu wróci i się wciepnie. Dobra, a tu? O, płyta muzyczna, kot. <laughs> Co to jest? Dobra, co to jest? A tu? Hmm, jajka.
two,
Tu? Nic. Dobra, czyli musimy szukać po prostu villagerów. A może to, dobra. Biorę to i już. Hmm, ja nie wiem, co to tu robi. A to bijące? Trzeba sprawdzić. Au! Matko, to bijące jest. Dobra. Odłożę to. Dobra, idziemy po szlakach magmy. Ej, świnia! Nie ruszaj się! O, mam już. Dobra. Matko, czemu? Ja nie wiedziałem. Kto porwał villagerów? No, nie wiem. No bo są dwaj osadnicy. Takie coś i takie coś. A, a może mi pomoże wilk? Chodź, chodź. Nie chcę iść, trzeba mu kość dać. Dobra. Dokąd to prowadzi? Au, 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 au.
A. Co to? A! O rany. O jest. Ej! Tutaj znalazłem villagerów. Dobra. Trzeba im pomóc. A, już chyba sobie sami załatwię. Trzeba im pomóc. Ej, ty! Ty! E. O, o nie, zabiłem go! Chyba oni nie wyszli od więzienia. Szybko. O nie, nie ich! Ech, ich trzeba bić. Ej, ty! Czemu bijesz? Czemu bijesz y, sąsiadów moich? No, to chodzi już. Co to jest? Matko, ja nie wziąłem tego lampy. Muszę trochę zniszczyć lampę. Ale nie wiem, jak się dostanę wcześniej na górę. Dobra, gdzie jest lampa? Ja myślę, że tam na górze coś jest. Ej, tutaj są weksy. Tak, weksy. Ej, ty, weks. Zostaw mnie. No. Normalne jest. Ale co tu się stało, o rany? Jeszcze ten lata nad głową. Zostaw mnie tam. Ej! Myślisz, że ty, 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 ty tylko możesz fikać? Tylko ty? Dobra, zobaczymy. O, załatwiony. Dobra, chodźmy. O Jezu, co tu się stało? Dobra. O, płytka naciskowa. Dobra, mogę ich uwolnić. Szybko, villagerowie! Szybko, szybko! Zanim, zanim ktoś się skapnie, że was uwolniłem. O matko, jak się to długo to rwie. Szybko, villagerowie, na zewnątrz, na zewnątrz, na zewnątrz. Dla waszego zdrowia, dla waszego zdrowia. Szybko, szybko. Ucieka, ucieka, ucieczka, ucieczka. Szybko, uciekajcie, uciekajcie. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Trzeba uciekać. A ja muszę spra- a ja muszę sprawdzić, kto porwał tych villagerów. Dobra. Hmm, tylko szkoda, że nie ma poślak. O, są. Villagerowie, wy tu się delektujcie pasją, a ja sobie idę. Możesz już nie zasłonić, dziękuję. Jednooki już się przydał. A, o Boże, kurczę. Wyjąłem bloki? Dobra, mam to. Hmm. Ale kto ich tu zamknął? Nie wiem czy. Ej, tam jest ktoś. Chwila. Bo to... O nie! Ja już wiem, kto porwał villagerów. To wiedźmy. Wiedźmy porwały villagerów. Dobra, i ja nie wiem, co im odbiło. O, cześć, village. Ale sprawdzam, czy ich nie ma. I tu jest jakaś woda.
Ej. Ej, to mi nic nie daje. Fajnie. Dobra, villagerowie, uciekajcie. Ucieczka. Uciek. Uciekajcie stąd. Ku chwale wolności.
Eight.
Ej, tutaj jest Vex. Kurczę, dobra, zabieram to. Tylko jedno pytanie teraz. Gdzie są wiedźmy? Bo ja muszę je zabrać. E, nie mamy więzienia. Może w następnym odcinku ogarniemy więzienie dla wiedźm. Bo my musimy wsadzić i zrobimy przed... Dobra, gdzie są wiedźmy? Ej, nie ma wiedźm. Dziwne. Jakoś nie ma wiedźm. Ej, wiecie co? Ja nie wiem, gdzie są wiedźmy. Dobra. O nie, tam była, była wiedźma! Ej, ty wiedźmo! Au! O matko! Rany! Jak nas zaatakowała! O matko! Szybko, szybko, szybko! Miecz, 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 miecz! Jedzenie, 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 jedzenie. To co? No jaka kurczę są zajechana? No zajechana, no ją odbiło ją! No odbiło ją! No odbiło wiedźmie! Nie! Zabiła. Dobra. Idę do niej. Idę ją załatwić. O rany, ale widzieliście, to to wiedźma była. Ja nie wiem, co jej... Skąd się to wzięło T N T? Skąd się to wzięło? Dobra. T N T będzie potrzebne. O. Dobra, może ją załatwimy T N T. A. Ha, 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 ha. I to wiedźma? Nie ma szans, nie ma szans, wiedźma. Wiedź, wiedźma. Wiedźma? Nie ma. Nie ma szans, wiedźmo, bo ja do ciebie pędzę i cię załatwię. Choćby nie wiem co. Dobra, gdzie jest moje zawinięcie expa? Dobra, gdzie to jest? A, tu gdzieś w pobliżu. O, jest wszystko. Jest moje wszystko diaksowe. Ej, ty, stara wiedźma! Zawalczymy? To za to, że zabiłaś mojego ludu. Ludu? Nie wiedziałem, że to tak. Szybko, szybko moje rzeczy, szybko moje rzeczy. Dobra. O nie, to ciągle działa. Nie, zobaczymy, ile ma tutaj. O nie, matko, gdzie ja mam jedzenie? Gdzie ja mam jedzenie? O nie, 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 nie mogę zginąć już, nie. Nie, gdzie jest jedzenie? Gdzie jest jedzenie? Gdzie jest jedzenie? Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Jedzenie. Gdzie jest jedzenie? Gdzie jest jedzenie? Gdzie jest jedzenie? Proszę, chcę jedzenie. O matko. Pół serduszka mi zostało. Villagerowie! Skupcie się na problemie. Jesteście... No ale nie na problemie takim całym. Dobra, o matko.
Dobra, uff, dobrze, że mam zbroję. Nie wiem, czy ktoś jest na zewnątrz. No ale widzieliście wiedźma. Jak byle co wiedźma. Wiedźma. Ja nie wiem, co jej wstąpiło. No to może to, to, to jest takie połączone. No tak, no bo ona... Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, co wiedźmie odbiło. Ja muszę jedzenie zdobyć. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Ja patrzę, czy nie ma ofiar. Bo ja potrzebuję jeść, jeść, jeść. Jedzenie, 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 jedzenie. Nie mogę się teraz zabić. W jeden malutkim troll. Ej. Tylko jedno? Hmm, dziwne. Ja tu szukam swojego jedzenia. Villagerowie, macie jedzenie? No nie mają jedzenia. Cicho. Tutaj co jest, ja mogę tu... A! <coughs> Mam pomysł! Może tu uwięzimy wiedźmę. Dobra, epic. Ej, dobra, mam pomysł. Ym, widzimy się za moment, jak druga przyjdzie i zamkniemy ją w pace. Dobra, tak jak już mówiłem, jest tam wiedźma i teraz trzeba iść do niej. Tylko jak? Bo ja mam tylko pół H P. A tu jest stromo i wysoko. A dobra, możemy zejść po schodach. Teraz ją musimy jakoś wtrącić do lochu. Albo, u, mam pomysł. Ej ty, głupia wiedźmo, ej ty, ty głupi, głupa, głupia, głupia jesteś, głupia, głupia, nie dosięgniesz, ej, nie dosięgniesz, ej, chodź, chodź głupia, chodź, chodź, chodź tu. Nie chcę za mną iść. Ty głupia wiedźma, hej, chodź, chodź tu, hej, lo, lu, chodź. A, nie było, nie było, nie było, nie było, nie było, chodź, chodź, chodź tu wiedźma, chodź. Chodź tu wiedźma, nie zadziałało. Wiem, że mam slow motion. No ale to nam nic nie daje, chodź tu. Chodź tu, ty głupia stara wiedźma. Chodź ty baba. Baba Jago, chodź. <clears throat> Baba Jago. Dobra. Chodź. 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 No nie chcę za mną iść. Chodź. U, albo wiem, będziemy tutaj czekać. Ej, chodź tu, wiedźma. No wiedźma, mówię coś tobie. No chodź. A, nie trafiłaś. O matko, trafiła, trafiła. Trafiła, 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 trafiła. Jedzenie, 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 jedzenie. Chcę jedzenie, chcę jedzenie, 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 jedzenie. Uff. Ale to było krótko twarde. Krótko twarde. Ej, chodź tu, wiedźma. Wiedźmin. Wiedźma. Wiedźma.
No, ej, ja chcę jakoś przejść. Zrobimy przerwę i ją wiedźmę wpakujemy do więzienia. Dobra, udało mi się wpakować wiedźmę do więzienia. Zobaczcie, widzicie? Czy nawet zniszczyłem półkę naciskową. I co wiedźma? Głupia wiedźma. A, a głupia wiedźma. Siedź se, siedź se tu. No siedź. E, nie rzucisz? Nie rzucisz. A, a nie rzuciła. A nie rzuciła. Ej ty, głupia wiedźma. Chcesz posmakować losu? To masz. Jak się ciebie dobrać? No, trzeba ją porządnie nauczyć. No, no chyba zwariowała. Zwariowała. No, ta głupia. O nie, tak jest druga wiedźma? O nie. Nie no, wiedźma. Y... Ej! Nie mogę zginąć. Ty. Nie trafiła we mnie całego. To jeszcze kto, kto chce mnie bić? Ta głupia wiedźma. Ty głupia wiedźma. No, po prostu wiedźmy są głupie. Dobra, ale mam... No dobrze, że mam... Dobra. Dobra, a już mam pomysł. Dobra. Dobra, mam to. O nie, tam jest mors. Mors, mors, mors. Mors. Dobra, kiedy będę miał fajny. A ja wiem, bo się załatwiają życie. O tak! Nie dasz mi slow motion. No, chyba zwariowałeś. Dobra, nie, jedzenie, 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 jedzenie. Jedzenie, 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 jedzenie. Szybko, do łóżka, do łóżka, do łóżka. Nie, co się stanie? Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje?
R W.
Jak tam mam się dostać? A, mam perłę! Tylko muszę się znaleźć dalej. Wyżej.
R A.
Tu, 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 tu. No. Co mi przeszkadza? Dobra, to drzewo.
Up.
Matka. No i zginąłem. Musiałem zginąć. Tak. No nie, wszystko tam. Dobra. Ile to będzie? Dobra, gdzie to jest? Dobra. Ej, tutaj on jest. A. Ej, T-Vex. O matko, ja cię. O nie, nie, zostanę załatwiony. O nie, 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 Vex, nie. Dobra. Teraz jak się na górę dostać? Poczekajcie. Dobra, już się dostałem, ale jest dobrze. Villagerowi, villagerowie są, wiedźma jest zamknięta, więc, więc nie wiem, co będzie jutro, co będzie w następnym odcinku was czekać. Więc, więc jeśli chcecie zobaczyć, co, co się nowego stanie, to zostawcie kciuka w górę. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa, pa!